Tauron jest partnerem Europejskiego Forum Przyszłości, które aktualnie dzieje się na Stadionie Śląskim. Jest ze mną prezes Tauron Nowe Technologie, pan Artur Warzocha. Witam serdecznie, panie prezesie.
Witam, dzień dobry.
Może zacznijmy od tego, czy uważa pan, że samochody elektryczne to przyszłość motoryzacji?
Wszystko na to wskazuje. No, nie tylko dane i nie tylko to, co widać za oknem, to jak się zmieniają nasze ulice, no ale to, co wynika z zapowiedzi na przykład koncernów motoryzacyjnych, jak również regulacji unijnych, które są nam po prostu narzucane i które Polska musi zrealizować. A takie podmioty jak Tauron Nowe Technologie między innymi wypełnić je treścią. To znaczy musimy przygotować Polskę i Polaków do tego, żeby w jakiejś pewnie nieodległej perspektywie czasu przesiedli się z samochodów z napędem konwencjonalnym, które lubimy, kochamy, <laughs> mamy z nimi związane wspaniałe wspomnienia, lubimy pracę, odgłosy, odgłosy pracy ich silników, a no ale to się niebawem skończy, no to już można dzisiaj stwierdzić. Będziemy docelowo jeździć samochodami z napędem elektrycznym.
Mhm. A jakie wyzwania oprócz tych, na które pan prezes już zwrócił uwagę, czyli zmiana tego mentalnego podejścia do elektromobilności, stoją jeszcze przed tym przemysłem?
Przed całym przemysłem motoryzacyjnym no to na pewno stoi wiele wyzwań. To w tej chwili no to nie jest też jakąś wielką tajemnicą, chociaż konkretne patenty na pewno są okrywane, objęte tajemnicą przedsiębiorstw, ale wiadomo, że koncerny pracują nad takimi usprawnieniami, nad takimi unowocześnieniami, opracowaniem nowych, wdrożeniem nowych technologii, żeby te samochody były jak najbardziej wytrzymałe, z jak największym zasięgiem, jak najbardziej, jak najdłużej żywotne, no i żeby nie przysparzały konsumentom, kierowcom i ich pasażerom jakichś niepotrzebnych problemów. Natomiast wyzwaniem przed takimi podmiotami jak Tauron Nowe Technologie, czy grupy energetyczne, grupy kapitałowe, które działają w tym obszarze, jest na pewno to, żeby przygotować infrastrukturę techniczną do tego, żeby mogła ona obsłużyć taką ilość samochodów, które niebawem zaczną wymieniać napęd konwencjonalny, czyli żebyśmy mogli się bezpiecznie w bliskiej odległości po prostu załadować i pojechać dalej i żeby to nie nastręczało jakichś wielkich trudności i przygód związanych, nie wiem, z poszukiwaniem danej ładowarki na danym obszarze, czy też z czasem ładowania. Staramy się zapewnić tam tę, tę odpowiednią infrastrukturę, dostarczyć tam energię, wybudować odpowiedni sprzęt, najlepiej taki, który skróci do minimum czas ładowania i umożliwi dalszą bezpieczną podróż.
No właśnie, jeśli już przy infrastrukturze jesteśmy, to czy jest duże zainteresowanie tymi stacjami ładowania pojazdów elektrycznych?
Tak, to, to pytają nas cały czas i samorządy, jednostki samorządu terytorialnego, jak również przedsiębiorcy. Coraz więcej jest pytań bardzo konkretnych, na przykład z punktów usługowych i to wcale nie musi być to jakaś wielka fabryka, która, czy jakiś zakład pracy, który zatrudnia du-, du-, dużą liczbę pracowników, ale również na przykład punkty gastronomiczne, hotelowe, hotele, które no, odnotowują coraz więcej klientów, którzy przyjeżdżają samochodem elektrycznym i pierwsze pytanie, jakie pada przy recepcji wtedy, kiedy do-, dopełnia się formalności, to czy tutaj można naładować swój samochód. Więc oni, widząc takie zapotrzebowanie, zwracają się. Cieszymy się, że z ładowarką kojarzy się większości z nich, przynajmniej tutaj na obszarze działania Tauron Polska Energia, czyli naszych czterech województw, dolnośląskiego, polskiego, śląskiego i małopolskiego, że ładowarką, z ładowarką kojarzy się Tauron, czyli ten podmiot, który, ta grupa, która wybuduje ładowarkę i dostarczy jeszcze do niej prąd, bo to jest też oczywiście pewne wyzwanie. Mogę Państwa poinformować, że cały czas zajmujemy trzecie miejsce, jeżeli chodzi o ilość ładowarek w skali całej Polski. Cieszymy się z tego i będziemy starali się to jeszcze, jak tylko się da, maksymalnie rozwijać, bo tych miejsc ładowania, których my w tej chwili mamy w Polsce tysiąc sześćset, czyli można je pomnożyć przez dwa, około trzech czterech tysięcy punktów ładowania. Musimy w, w stosunkowo krótkim czasie doprowadzić do tego, zwiększyć do kilkudziesięciu tysięcy. Mówię w, oczywiście jako kraj. I mam nadzieję, że uda nam się to niebawem zrobić po to, żeby ładowanie było po prostu powszechnie dostępne.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
W Katowicach i w całej aglomeracji takich punktów ładowania dostarczonych przez Tauron jest bardzo wiele. No i po tym, co powiedział pan prezes, można z optymizmem patrzeć, że będzie ich coraz więcej. A jeżeli chcą Państwo dowiedzieć się jeszcze więcej na temat szczegółów elektromobilności w Polsce, no to zapraszam do odwiedzenia stoiska Taurona na Europejskim Forum Przyszłości.